Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji nowości. Długo wyczekiwany Eros Energy nareszcie jest na półkach sklepowych, przynajmniej w mojej Sephorze był, więc żal było nie skorzystać i nie przetestować, a do tego, żeby tradycji stało się zadość, bo u mnie zawsze jak recenzuję nowości, to są raczej dwie kompozycje. No to Hugo Boss Bottled Absolu. Jako że ostatni Triumph Elixir zaskoczył mnie bardzo pozytywnie, miałem nadzieję, że z Absolu również tak będzie. No i nic. Jedno z tych pachnideł zaskoczyło mnie pozytywnie, drugie negatywnie. Zacznijmy od tego negatywnego zaskoczenia. Eros Energy. No kurczę, wiecie co? No zawiodłem się. Zawiodłem się, bo wiecie, ja tak mówię sobie, że każda szanująca się marka perfumowa musi mieć w portfolio swojego Aventusa. <laughs> No i Versace jest kolejną marką, która swojego Aventusa w portfolio ma. Te perfumy pachną jak Creed Aventus. Jeśli wiecie, czym jest Creed Aventus, to super, jeśli nie, to możecie sobie poczytać, bo jest na temat Aventusa i jego klonów bardzo, bardzo, bardzo dużo materiałów na pewno. Także no tak, jak to pachnie? Cytrusowo w otwarciu. Otwarcie jest bardzo ładne w ogóle, bardzo spoko. Otwarcie akurat zaskoczyło mnie pozytywnie, bo jest bardzo żywe, musujące, cytrusowe. Czuć nieco słodkich cytrusów, jakby pomarańczy, ale też dużo bergamotki, dużo grejpfruta, właśnie takich musujących, kwaśnych, żywych, rześkich cytrusów. Bardzo fajny taki jest ten zapach, taki mineralny, ozonowy, wiecie, czysty, świeży, zimny, energetyzujący. No to są przymiotniki, które przychodzą mi do głowy, aby opisać otwarcie tego zapachu. Naprawdę fajne. Do tego nieco kwaśności takiej zielonej, czarnej porzeczki, trochę takiego spicy różowego pieprzu, czuć w tle takie nieco mszyste, skórzane nuty. No tak, taki Aventus, ale odświeżony, unowocześniony, bardziej energetyzujący. No to otwarcie już czułem, z czym mam do czynienia. Właśnie no, z inspiracją Aventusem. Natomiast myślałem, że to pójdzie w ciekawszym kierunku, bo to otwarcie naprawdę zrobiło na mnie dobre wrażenie. Niestety kilkanaście minut na skórze i czar pryska, bo zaczyna się robić taki generyczny, taki klon Aventusa z Rossmanna. <laughs> W sensie nawet w Rossmannie da się dorwać fajne klony Aventusa. Recenzowałem chyba coś, jakiegoś Bugatti, nie pamiętam dokładnie, ale był w perełkach drogeryjnych, taka moja seria, troszkę zaniedbana. Robi się taki właśnie taki typowy, cytrusowy, nieco takich nut morsko-słonych w tle. To się robi takie bardzo, wiecie, takie męskie, drogeryjne, takie typowe męskie pachnidło. No czuć te nutki aventusowe, takie skórzano-ziołowe, mszyste gdzieś w tle, ale mimo wszystko to jest taki Taki drogeryjny Aventus, no. No i rozwija się też jak Aventus, no. Wychodzą takie nutki skórzane, nieco takie wanilinowo-pudrowe, chociaż tu jest ich mniej. On jest wytrawniejszy niż Aventus. Wychodzą takie nutki mszyste, drzewne. No całość kojarzy się z takim tanim, syntetycznym Aventusem. O dobrych parametrach co prawda, bo te perfumy trwały na mnie z 8 godzin, także jak na świeżaczka to spoko. Projektowały też całkiem tak okej. No jak na świeżaka letniaka było okej. Natomiast sam zapach... No ja jestem na nie. Szkoda, ale teraz pozytywne zaskoczenie, czyli Boss Bottled Absolu. I kurczę, no jest nieźle, nieźle. Powiedziałbym, że jest to troszkę mimo wszystko tendencja spadkowa po tym Triumph Elixir. W sensie, no moim zdaniem jest to nie aż tak ciekawe, wyjątkowe, oryginalne pachnidło, natomiast nadal na pewno wyróżnia się na półkach mainstreamowych perfumerii i za to Bossowi należą się zdecydowanie jakieś, nie wiem czy brawa, ale... No niech będzie, brawo, brawo, brawo Hugo Boss. Te perfumy w otwarciu pachną bardzo, bardzo bliskowschodnio, arabsko. No po prostu jak takie nieco lepszej jakości, ale mimo wszystko jakieś arabskie pachnidło typu Lattafa, Rasasi, wiecie, ten klimat. Mamy takie nuty syntetyczno-drzewne, takie ciężkie drewno, jakby jakiś akord żywicy agarowej. Mamy nuty szafranowe, takie nieco skórzano-metaliczne, właśnie przyprawowe, korzenne. Mamy też nutki takie nieco tofi karmelowe, takie słodko-mleczne, kojarzące się z palonym cukrem, z krówkami, z tofi. Nieco dymku takiego czystego, czystego kadzidła, suszonych owoców, ale chyba główną rolę gra tutaj paczula, która jest bardzo, bardzo przyjemna, taka likierowa, gęsta, nieco taka piwniczno-czekoladowa paczula, ale jednak głównie jest podbita pewnie czymś, żeby no kojarzy się tak bardzo z jakimś alkoholem, takim drogim, drogim alkoholem starzonym w beczkach, jakimś likierem może na bazie tego alkoholu. No robi wrażenie, jest bogato, troszkę może za dużo się tu dzieje, jest troszkę za mocny w tym otwarciu, przynajmniej według mnie, ale no nie sposób mu odmówić tego, że robi wrażenie. Czasem pachnie coraz bardziej jak takie typowe bliskowschodnie pachnidło. Co prawda naprawdę dobrej jakości, ale mimo wszystko jest to, jeśli znacie taki rynek arabskich perfum, to Boss Bottled nie będzie dla was jakimś specjalnym zaskoczeniem. Znaczy może być dla was zaskoczeniem, że Hugo Boss tak pachnie, no to wtedy tak, ale profil zapachowy jest podobny do wielu rzeczy, które wąchałem. Nie wymienię teraz nazwy, ale no czuć to takie charakterystyczne drewno, takie bliskowschodni akord takiego ciężkiego, ciężkiego drewna, tego te nuty suszonych owoców, szafranu. Ta paczula tutaj robi fajną robotę mimo wszystko, to nie jest taka typowa, typowa bliskowschodnia nutka, wydaje mi się, przynajmniej nie w takim wydaniu, ale no poza tym no Takie typowe toffee, taki karmel, takie drewno, jeszcze wychodzą potem nuty takie nieco, nieco opalane, troszkę jest to coś, co w nutach często widnieje jako kasztany i to jest nuta, którą możecie znać chociażby z Martin Margiela by the Fireplace, chyba pierwsze perfumy, które tak ten akord taki kasztanowy, orzechowy, opiekanych orzechów, czy tam kasztanów, jakoś tak spopularyzowały. I no tutaj taką nutkę właśnie taką dymną, dymno-jadalną, orzechową też z czasem zaczynam wyczuwać. No i trwa sobie tak z 8 do 10 godzin, naprawdę przyzwoita trwałość, projekcja też taka no naprawdę, naprawdę dobra, taka umiarkowana, ale z plusikiem, z takim dużym plusikiem. No parametrowo tutaj niewiele można mu zarzucić. No naprawdę ciekawa, udana kompozycja, udana premiera. No na pewno wyróżnia się na półkach mainstreamowych perfumerii. No i nic, myślę, że warto przetestować. Fajna rzecz. Ale podkreślę jeszcze raz, jeśli jesteście zaznajomieni z rynkiem arabskich perfum, no to no jeśli lubicie te klimaty, no to faktycznie możecie je przetestować, a jeśli nie, no to raczej nie będzie zapach dla was, albo też nie będzie dla was to też żadne zaskoczenie, bo to pachnie po prostu bliskowschodnio, bardzo, ale fajne. Dobra, tyle ode mnie. Jeśli znacie jakieś z tych perfum, jak zawsze zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki i pa.